No witam serdecznie. Właśnie przyjechaliśmy na nasz nowy plac. Oczywiście to tymczasowy, gdzie możemy postawić na chwilę nasze skarby. Z tej strony niebieska, niebieska syrena. Syrena już dostała pajęczyny od stania. Na sprzedaż. Też syrena na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany. Chłodnica jak nowa wygląda. Numer telefonu do szwagra, jakby to chciał. Okej, Nyska, wejdziemy do Nysy nóż. Tu stoi pick-up jeszcze, też do ogarnięcia. Z tego co ja wiem, to chyba też do sprzedaży, jakby nie wiem, czy mogłem za niego się zabrać, bo tak zastanawiam się, czego nie robić, bo taki dosyć wygląda dosyć. Oczywiście jest część jest częściej rozebrany, taką został zakupiony, ale mam do niego drugiego, który stoi na chodzie, mieliśmy go nawet odpalone. Jest to praktycznie są zwłoki, ale coś tam się zawsze z niego jednego do drugiego się zmieści.
No tu jest trochę dużo do roboty. No jak przy wszystkim, wszystko jest zawsze coś do roboty. Te auta jak są robione całe, no to już później kosztują trochę pieniądze. Ale taki widać oryginalny lakier jeszcze, pierwszy. I nawet dosyć zdrowy jest. Chodzi rdza. Nalot bardziej, ale taki dosyć zdrowy. No, są koło tarpana jeszcze. Okej, tak, to byśmy mieli te dwa. Czyli żuczek. Myślę, że też jest do sprzedania z dokumentami. Tu mamy naszego tarpana. Zjechał dzisiaj na miejsce tymczasowe, że tak powiem, mam taką nadzieję. No jest ogarnięty, fajnie chodzi, silnik jest odpalony był. Także silnik naprawdę ładnie chodzi, pracuje równo. Moc ma. Także myślę, że dosyć ciekawy. Oczywiście z dokumentami. Pierwszy lakier. No i tu mamy jeszcze też do sprzedania żuka. Straż pożarna. Smutek tak zwany. 33 tysiące chyba przejechane ma. Silnik pięknie w nim chodzi. OSP. Jeszcze pasy, koguty całe.
Drzwi zamknięte, zamknięte. Pajączki wyszły tak samo. Będzie niedługo go wziąć do siebie na warsztat, go przygotować trochę. Nawet kask został. O, na żuku. Trochę zgnity miałem dach, ja go wyrzuciłem na złom. A jednak dachy gniją. Tak sobie myślałem, czy gniją, czy nie gniją. No tak. Żeby to wiedział, to by to miał zostawione. No okej. Tyle na dzisiaj. Myślę, że jest tutaj co oglądać, co brać. Będą te dwa samochody, trzy. Nysa, Syrena, Tarpan. Te są takie ogarnięte do sprzedania, a żuk myślę, że też można nawet te dwa żuki też, bo tak samo ten żuk jest też na chodzie, normalnie jeździ, też hamulce stoją, hamulców nie ma praktycznie na nim. W Nysie hamulce tak samo nie ma, bo tam coś tam jest z hamulcem, tam pompka wyrwana. No ale na chodzie to wszystkie są na chodzie na razie. Nawet te Fiaty są na chodzie. Jeden bynajmniej, bo ten drugi bez silnika to wiadomo. Na pych tylko. Ok, kluczymy Nyskie i będziemy powoli chyba zwijać się stąd. Trzeba wziąć gdzieś, przyszykować jakąś halę, najlepiej kupić i to wszystko pod halę schować. Akurat to trzeba wziąć, bo jednym razem ktoś przyjdzie zajuma.
O, tak to się nie da. Okej, to zakluczymy to też. Po co ma kusić? To zakluczymy na dolny klucz. O. I gra. Tu możemy ten tył też zakluczyć, bo wiem, że kluczy. I zakluczone. No okej. Wyciągnąć paliwo, bo szkoda, żeby to wietrzało. I tylko czekać. Okej. Tyle fajnie było. Fajnie, że to tak wszystko już zaczyna wyglądać, jakoś układanie, tylko szkoda, że nie ma miejsca na takiego prawdziwego. Tyle kończę na dzisiaj. I do następnego miłego. Na razie, cześć, hej.